Siemano widzowie, tutaj Domix i no dzisiaj nagrywam odcinek z Anarchii, nowy content być może, ponieważ jest event na serwerze i gra 12 tysięcy osób, więc dzisiaj trolujemy, tak można powiedzieć, graczy podczas eventu, w sensie, że wiecie, tam mamy tutaj niewidkę i dzisiaj to jest główny element tego filmu, ponieważ to będziemy pomagać lub dokuczać graczom i zapamiętajcie, że jeśli podoba wam się taki content, jeżeli będziecie chcieli go więcej, to zostawcie suba, łapkę w górę i my już lecimy do pierwszego gracza. Ale widzowie, pierwszy odcinek, więc skrzyneczka. No i dobra, no. To jest dobra, otwieramy i zobaczmy, co nam wyleci przed dzisiejszym odcinkiem. A na spodnie, okej, nie są dosyć dużo warte, ale no myślę, że będzie git. Aktualnie 15 tysięcy, więc no nie wiem, czy oddał, ale teraz już tak na poważnie lecimy do pierwszego gracza. Dobra, jesteśmy, pijemy potkę niewidzialności, zdejmujemy seta i myślę, że już możemy lecieć do pierwszego gracza, ale już wam pokażę, o co chodzi. Jestem teraz na niewidce, nikt mnie nie widzi i tutaj gościu jest, bije się z kimś, no i ja go hitam, nie? Po prostu tak o to w dzisiejszym odcinku chodzi. No i tak po prostu sobie to robię. No i tutaj gościu się bunkruje i cyk, cyk. <laughs> On nie wie, co się dzieje. Jeżeli ktoś mnie zaatakuje, no to oczywiście mam seta. Więc sobie go założę, a tutaj możemy różne rzeczy robić, na przykład takie. <laughs> Nie skap się. Ej, dobra, to jest mój jeden z najlepszych rzeczy. I jeszcze skałka jest, nie? Ej, bije skałkę, bije skałkę. Ej, patrz. Co tam? Ej! Widział! Zauważył, fuck. A to było dobre. Pierwsza próba, no... Nie wykorzystała się dobrze. Nie zrobiłem jej dobrze, ale dobra, czekajcie, odejdę sobie. Zajmę i podenerwuję ich przy skałce. Już zdjęta. Palę się. Dobra, jeszcze nie palę. Jakiś fajcik tutaj. Oj, tutaj fajcik. Czekaj, pomogę temu. Tamtemu, drugiemu pomogę. <laughs> Patrz, patrz. <laughs> Ej, a jakby zrzucić go do tego? Tak, tak, tak. Tylko potrzebuję czasu.
Oj, nie skapuj się. <laughs> Ja go zrzucę jeszcze. <laughs> Zrzuciłem go. Ej! Zrzuciłem go prawie, ale dobra, no myślę, że ten gościu, który pierwszy był, no to się skapuł, no. No skapuł się. GG. Ale dobra, bo chciałem zginąć. Mamy niewidkę na minutę, niecałą, więc teraz możemy iść na drugą skałkę albo pod jakieś taski. Nie wiem, co będzie lepsze. Chyba będą lepsze te taski. A zaraz po prostu na drugą skałkę pójdziemy. Mam niewidkę, dobra. No i lecimy. Okej, jestem już na drugiej skałce. Tutaj nie ma nikogo. Nie gadaj, że on mnie widzi. Nie gadaj, że on mnie widzi. Znaczy jest tutaj gościu. I on się bije. Ale tutaj na górze, tutaj, tam jest też skałka, na której też nikogo nie ma. Więc, o, i dobra, jest diaksik. On widział mnie. To ten szkielet. Dobra, niech to zrobi. Patrz, kolejny to jest. Podchodzę. O, chyba widział to. Zorientował się chyba nie. Bałwan do mnie strzela! Ej, bałwan, weź na niego, weź na niego, zabij go. Zabił go, dobra, ma tego. Nie widzi, nie widzi nic. O, jest to dwójka, jest dwójka, jest dwójka diaksów. Dwójka diaksów. Czekaj. A, czekaj, teraz. O, nie skapuł się. Dobrze, że ten szkielet mnie nie widzi i nie strzela do mnie. Buchła ten skałka, ale nie widzisz mnie, dobra. Teraz? Nie! <laughs> Haha, jestem centralnie obok niego. Ej, te partikle widać? No trochę widać. Ale dobra, no. Czekaj. Palę się! Ej, nie skapli się? Ej, beka by była, jakbym przejął jeszcze skałkę. Dawaj, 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 bij. Ja tutaj mam czas. Pół serca. Półtora serca. Co? Dobra, 100 HP, 100 HP, 100 HP skałka. To jest gościu, jest gościu. Misiu. Misiu, nie widzisz mnie. Nie widzisz mnie. Uj, uj. Dobra, bij. Patrz, kolejny gościu, kolejny gościu jest. Anarchiczny tym razem. Czy wejdę w to w idealnym czasie? Teraz. <laughs> A, goni mnie! <laughs> Udało się, skałkę zrobiłem.
Ej, dobra. Założę się, że gość jest w szoku, co tutaj się stało. Co tutaj się stało? <laughs> O Boże. Ej, to było dobre. Ej, to było dobre, szczerze. To było chyba najlepsze póki co, ale skałkę przyjęłem. Dobra, i no i co? Lecimy teraz na taska jakiegoś. Oj, widzę tutaj bitka. Bitka jakaś jest. No i odwaliłem. Chodź tu, chodź tu, nie uciekaj. <laughs> Ej, on się chyba nie skapł do końca. Chyba się, raczej się nie skapł. O, ten się skapł już. Chyba. Widzimy, czy ja dostaję? Ja dostaję. Ale on nie wie skąd, no. On nie wie skąd, tam się zrzucili, a ja... Aj, prawie, prawie, dobra. Ale już wiem do końca... Znaczy wiem już, jak to robić bardziej. Pa. Normalnie go biję i zabiłem go. <laughs> On nie wie, co się dzieje. On nie wie, co się dzieje. To jest najlepsze. Cześć. Cześć. <laughs> Aha. Ej, on myśli, że to jest jakiś admin i go troluje, nie? <laughs> Idzie stąd. <laughs> Ej, dobra. Gość jest mocny, nie? No chodź, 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 chodź. Ja chcę cię jeszcze raz pacnąć i lecę. Ups. Ej, no dajcie go jeszcze raz pacnąć. Ale dobra. Tak, tak przy spawnie? Jest, dobra. On nie wie, co się dzieje. Cześć. Dobra, i tak na teraz serio, na poważnie lecimy na taska jakiegoś, no bo tutaj trzeba coś zrobić, a tutaj się biją gościu z Excaliburem. Co jest? No dobra, ile mam niewidkę? 2 minuty, dobra, chill. Okej. Lecę na taskę jakiegoś, tam na górze wiem, że jest task. Ale nie wiem. Siądź mi z tego. Siadaj mi z tego, zejdź. Proszę, to jest typ. <laughs> To samo lata. Nie mam, dobra, tutaj jest task. Teraz jak ja mam z tego zejść? Ej, nie da się z tego zejść? Czekajcie. Ej, serio nie wiem, jak z tego zejść. Bij, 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 bij. Nie mnie, nie mnie, nie mnie, nie mnie. Dobra. Idziesz na taska? No idź, idź na taska. Idź na taska, proszę cię, idź na taska, idź na taska.
Co on zrobił? Idzie? No. <laughs> Ale spadł. A to jest jeszcze jeden. Tego też, tego też, tego też. A nie, on lata tutaj. Ja. Jest jakiś typ, jest tam na dole. Ta, tutaj. No to jest na niewidce pewnie. Ja. Dobra, dobra, ale to było dobre. Lecimy jeszcze na jednego taska. Jest 3:00 w nocy. A tak naprawdę mamy tutaj dwa taski kolejne. Z czego jest tutaj jeszcze skałka, która za minutę, ale jest tutaj dwóch anagraczy, więc coś tutaj. Uhuhu. No. <laughs> Nie! Niewidka! Niewidka mi się skończyła. Najgorzej, proszę, zostaw mnie. <laughs> No, to było tak chamskie, serio. To było tak chamskie, że mi się niewidka skończyła, jak go miałem już. No ale dobra, dobra, dobra. Jeszcze dwa trade, ten, jak to się mówi? No te po prostu możemy sprankować. Cześć. Oj, w dobrą stronę idzie. Spokojnie, spokojnie. Okej. O, wybuchu. Nie! Dobra, nie, dobra, dobra, dobra. Tutaj źle zagrałem, źle zagrałem, źle zagrałem, zdecydowanie. Dobra, bo jesteśmy chyba już raczej przy ostatnim pranku, gdzie będę. O! Okej, dobra, będę śledził tego gościa. Tylko nie chcę go zabijać, chcę go tak pacać pomału. Pomału chcę go pacać. Ej. Idzie do niebezpiecznej? Chyba tak, ale dobra. To są dwa ten kryty z łapki. No i odlatuje. Nie odlatuj, gościu, nie odlatuj, no. Odlatuje, no nie. Jest tu. Nie pozwolę mu, nie pozwolę mu. Nie możesz uciec, dobra, uciekł. No to lipa. Nie, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu jeszcze, dobra. Dobra, nie, nie będę go snajpił. Więc takim, czekajcie, takim oto akcentem kończę dzisiejszy odcinek. No, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli chcecie więcej, no to zostawcie łapkę. I tyle, no i dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć.